W jaki sposób odróżnić rzetelną naukową wiedzę o zarządzaniu od takiej, której zdecydowanie nie powinniśmy stosować i która nie ma solidnych naukowych podstaw? Jak wykorzystać wyniki badań naukowych w swojej codziennej pracy? Wreszcie, skąd brać te wyniki badań i jak czytać oryginalne artykuły naukowe, żeby móc zastosować je w HR-ze? Jeśli te tematy Cię interesują, jeśli chcesz znać odpowiedzi na te pytania, to szkolenie Stosowanie wiedzy naukowej w HR jest właśnie dla Ciebie. Podczas tego szkolenia pokażę Ci zarówno, jak krytycznie, rzetelnie ocenić różne koncepcje zarządzania, które są Ci sprzedawane w podręcznikach czy podczas różnych szkoleń, jak i samodzielnie dotrzeć do artykułów naukowych i po prostu je przeczytać. No i co najważniejsze, jak wyciągnąć wnioski z tych artykułów i po prostu użyć je w praktyce. Więc jeśli chcesz budować HR, który bazuje na wiedzy naukowej, który jest evidence-based i samodzielnie korzystać z tego, co dzisiaj nauka o zarządzaniu, psychologia i socjologia dają nam jako HR-owcom, to to szkolenie jest zdecydowanie dla Ciebie. Serdecznie zapraszam do udziału i do najbliższego terminu. Cześć i do zobaczenia na sali szkoleniowej.